Witajcie, kochani. Z ludźmi to jest tak, że nigdy nie wiecie, kto z czym jest w danej chwili, jaki bagaż ze sobą niesie, jakie doświadczenia, co przeżył i tak naprawdę każdy wewnętrzną być może walkę toczy albo wewnętrzne zmagania. Każdy na pewno już to miał za sobą, albo być może właśnie ty, który mnie słuchasz, ty, która mnie słuchasz, właśnie jesteś w tym momencie takiego zmagania się wewnętrznego albo walki z czymś. I takich nas jest wielu i my po prostu przechodzimy chodnikiem, możemy się do siebie uśmiechać, mówić do siebie dzień dobry, witaj, albo po prostu przechodzić i nie zauważać siebie nawet, a tak naprawdę każdy niesie z sobą jakąś własną, osobistą historię. Zapraszam Was do tego, żeby przyjąć taką narrację dla siebie, że to, jak ja mogę odebrać coś negatywnie ze świata, jest o mnie wewnętrznie być może i o mojej wewnętrznej ranie, a nie o tym, że ktoś naprawdę mnie atakuje, nie? Czy o tym, że ktoś naprawdę jest przeciwko mnie. Jeśli coś takiego się wydarza i jest coś nieprzyjemnego, co możemy interpretować w ten sposób, że ktoś może być przeciwko mnie, czy robić mi zło, to przemyślcie to, kochani, jeszcze raz i jeszcze raz i jeszcze raz, bo tu może być relacja wzajemna na zasadzie, że ta osoba niesie ze sobą historię, która się po prostu w jakiś sposób łączy z moją historią, ale to nie musi być przeciwko mnie. To może być dla mnie i to może być bardzo też o mnie. Także proszę, weź to, mój kochany, weź to, moja kochana, pod uwagę, że ta osoba po drugiej stronie może mieć dokładnie taki sam problem jak ty i nigdy nie wiesz, z jakim bagażem doświadczeń, z jakim bólem emocjonalnym, być może bólem, ale z czym tak naprawdę jest tam w sobie i ze sobą. To taki mały apel, bo tak mnie naszło, trochę melancholijnie, ale też a propos tego, że kończy się ten 9-letni cykl i potrzebujemy naprawdę się zmierzyć z wieloma trudnymi dla siebie rzeczami. A to jest wszystko tak ważne po to, żeby zmieniać ten świat i żeby czynić go lepszym i dla siebie, i dla innych. Także dbajcie o siebie i bądźcie życzliwi, zwłaszcza do siebie, i nie bierzcie tego, co się dzieje naokoło, że to jest przeciwko wam. Raczej za każdym razem jest to szansa do waszego zrozumienia tego świata, do zrozumienia siebie, uzdrowienia tych kawałków i zwykle to jest właśnie dla waszego dobra, dla rozwoju i podwyższania świadomości. Moi kochani, a co ze świata zwierząt przy takim trudnym temacie? No ale czasami muszę i takie rzeczy powiedzieć. Taką czuję potrzebę, żeby wam to powiedzieć. Może ktoś z was właśnie na to czeka dziś. Okej, piątek, moi kochani, piątek i co ze świata zwierząt? Olśniewaj, olśniewaj, olśniewaj. A to jest po to, żeby to światło mogło dawać blask, należy odblokować serce, a kiedy odblokowujemy serce, jak zrozumiemy, na czym to wszystko polega, co się dzieje wokół nas. I wszystko to, co trudne, to jest właśnie po to, żeby odblokować to serce. Dbajcie o siebie, kochani, wszystkiego dobrego i do jutra.